Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time. A my dzisiaj mamy, moi drodzy, taki luźny, delikatny odcinek. Nie będziemy jakoś mocno merytorycznie rozmawiać, a raczej taki luźny vlog z podsumowaniem tego, co w ostatnim czasie się dzieje. Więc zapraszam Was do podziwiania, czy też cieszenia okiem, tak jak ja to robię, moim malutkim statkiem Black Fancy Tiger. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, wsparcia, donaty. No ostatnio trochę zaszaleliście. I przejdźmy do tematów, a tematów mamy kilka, słuchajcie. Po pierwsze, jestem mega w ostatnim czasie zadowolony, ponieważ coraz bardziej udaje mi się rozwijać sklep i linię produktów z własnej marki. Nie wiem, 10 lat temu, jak zaczynałem zabawę w krewetki, nie myślałem, że dojdę do tego punktu, że krewetki tak mocno wejdą w moje życie, w mój rytuał codzienny i powoli też zaczną wypierać moje normalne życie zawodowe. Myślę, że jeszcze rok i bardziej będę zaangażowany w rozwój marki, rozwój spółki niż swoją normalną pracę. Na razie jednak póki co dzielę mniej więcej czas pół na pół między pracą a krewetki i działanie nad marką. Natomiast co ciekawego udało się w ostatnim czasie stworzyć? Słuchajcie, udało się zrobić bardzo fajny, bardzo fajny dodatek do podmian, który dobrze działa na krewetkaria i który pozytywnie działa na krewetkaria, czyli Dark Water, który niedługo Wam zaprezentuję na filmie. Jest to nic innego jak wyciąg z ketapangu, czyli wyciąg z migdałecznika morskiego. Ja tam w procesie produkcji parę trików zastosowałem, żeby po pierwsze nie była ekstremalnie brązowa woda po tym wyciągu, żeby jednak troszkę delikatniejszy dla naszego oka był i jednocześnie, żeby leciutko wzmocnić jego pozytywne działanie. Produkt po testach, regularnie stosowany przeze mnie przy podmianach, więc fajna rzecz, że wskakuje nowa rzecz z naszej marki w obieg. Myślę, że zajmie to około tygodnia. Druga rzecz, i to jest rzecz, nad którą pracowałem bardzo długo i powiem Wam, że tutaj dużo było problemów, dużo było Takich, że tak powiem, przeciwności losu i kosztów związanych z powstaniem tego produktu. Mianowicie wiecie, że ja wręcz ubóstwiam produkty typu Benibachi B-Max, SL Aqua Magic Powder. No to jest u mnie must have, jeśli chodzi o hodowlę krewetek. Stosuję to do startu krewetkarium, stosuję to w karmieniu krewetek, więc generalnie no miałem takie marzenie, taką wizję, aby udało się podobny produkt stworzyć i robić go samemu. Robić, bo to jest jakby, może to być dla Was ciekawa albo nieciekawa rzecz. Wszystko de facto, co powstało w ramach marki Shrimp Time, to były produkty powstałe z potrzeby, tak? Czyli ja za każdym razem, kiedy zastanawiałem się, jak coś jest zrobione, jak stworzyć to, to myślałem przede wszystkim o sobie, a nie o Was. Czyli myślałem o tym, że chciałbym mieć konkretne środki, konkretne produkty, które mogę używać u siebie, co do których będę miał pewność składu, co do których będę wiedział, że nie będzie jakichś felernych partii i tak dalej. No i też nie ukrywajmy, co do których będzie różnica w koszcie zakupu, a w koszcie własnego wykorzystania. I tak mniej więcej każda rzecz, która pojawia się na sklepie, powstała i tak ona żyje, niezależnie czy gdzieś one by się cieszyły uznaniem, czy by się nie cieszyły uznaniem. Są to rzeczy, które wykorzystuję i tak czy inaczej będę je robił, choćby na potrzebę własnej hodowli. I słuchajcie, kolejną taką właśnie rzeczą, tak jak wam mówiłem, jest taki produkt na zasadzie SL Aqua Magic Powder Benibachi B-Max, który udało się zrobić, który został przetestowany, który wdrożony został w hodowlę i bardzo niedługo on też się pojawi. Słuchajcie, to jest taki preparat enzymatyczny, a jednocześnie taki, który stanowi zarodek pożytecznego biofilmu w akwarium. Nie będę wam ukrywał, powstaje on w wyniku bardzo specyficznej fermentacji przeprowadzonej w określonych warunkach i to, słuchajcie, było największym problemem, ponieważ kupno fermentatora takiego profesjonalnego, nawet nie fermentatora, a de facto inkubatora do bakterii, który zachowywałby nam określone parametry, określone warunki, to jest od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Można było stworzyć coś takiego, czy kupić coś takiego w cenie do 2000 złotych, ale to byłoby zupełnie bezsensowne, ponieważ wydajność produkcyjna takiego urządzenia byłaby niezwykle mała. No ale Polak potrafi, Więc tutaj też śpieszę powiedzieć, że udało nam się samodzielnie skonstruować tego typu urządzenia, co jest już w ogóle skokiem totalnym, ponieważ moje humanistyczne wykształcenie i gdzieś tam w pewnym momencie w liceum ignorowanie chemii, biologii doprowadziło mnie do momentu, w którym tej chemii, biologii i tym podobnych dziedzin nauk uczę się samodzielnie i uczę się z dostępnych gdzieś tam opracowań naukowych, źródeł i tym podobnych rzeczy. Więc wiecie, mnie to strasznie, strasznie cieszy, bo pokazuje mi to, że nie ma takiego momentu w życiu, że stwierdzacie, macie takie wykształcenie, musicie robić określoną rzecz, wszystkie inne drzwi dla was są zamknięte. No nie jest tak, nie jest tak. Jak się okazuje, jest zupełnie przeciwnie. Jeżeli się chce, jeżeli się poświęci czas, poświęci się trochę serca, ma się wsparcie bliskich osób, bo tutaj potężna zasługa bliskich osób, które mnie wspierają, mojej żony, moich córek, cichego wspólnika, że tak powiem, który też merytorycznie w gałęzi informatycznej pomaga. To wszystko, słuchajcie, popycha do przodu, no nie? I też ciągnie za sobą wyniki. No, mogę wam spokojnie powiedzieć, że w chwili obecnej mamy o 50%, jak nie więcej, wynik lepszy niż za cały poprzedni rok w działalności, więc to jest też potężny skok. To w ogóle przeskoczyło wszelkie moje biznesplany, predykcje finansowe i tak dalej. Co więcej, bardzo fajny odzew z waszej strony na live'ach. To jest super. Niestety ja te live'y będę musiał ograniczyć, bo widzę, że zaczynają one być mocno absorbujące czasowo i z niektórymi czynnościami czy z rozwojem one mnie hamują. Jednak piątek posiedzieć do tej 22, 23, mając na uwadze to, że jednak też trochę chciałbym mieć czasu dla rodziny, to jest dużo i myślę, że live'y będą teraz raczej 2 razy w miesiącu, raz w miesiącu, więc trochę to ograniczymy, bo też spowolniło to produkowanie materiałów na kanał, a jednak chciałbym, żeby trzonem kanału były filmy i merytoryczna wiedza, którą na tych filmach przekazuję z live'a, jednak z uwagi na to, że on jest dłuższy, zajmuje więcej czasu, ciężej jest wyciągnąć esencję tych informacji. Kolejną taką bardzo pozytywną rzeczą jest rozwój angielskiego kanału. Kanał gdzieś tam przykuł moją uwagę 2 miesiące temu i zaczyna się fajnie rozwijać, zaczyna mieć porównywalne przyrosty do tych, które mamy na polskim kanale, a to już jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo i to pokazuje, że jest to dobra decyzja, żeby wiedzę, którą posiadamy, szerzyć gdzieś dalej. No nie ukrywam, że w pewnym zakresie też jest, nie wiem, podbudowujące to, że ta wiedza, którą udało się gdzieś zdobyć, wypracować na przestrzeni lat, znajduje uznanie nie tylko w Polsce, ale w Europie, w Azji, w Stanach Zjednoczonych, no w szczególności w Azji. Pytania od azjatyckich hodowców to już jest taki duży plus, bardzo duży plus i duże, że tak powiem, wyróżnienie dla mnie samego. I nie mówię wam tego, może też trochę wam to mówię, żeby trochę się pochwalić, ale przede wszystkim mówię wam to, żeby wam pokazać, że da się. Da się. Nie można się poddawać, nie można ulegać jakimś dziwnym akcjom, marazmom, atakom z różnych stron, bo to też się działo, słuchajcie. Na przestrzeni lat, jak rozwijałem się jako hodowca, youtuber, jakiś tam, nie wiem, drobny człowiek, który ma delikatny wpływ na szerzenie tej wiedzy krewetkowej, przechodziłem przez dużą, ale to dużą ilość ataków w kierunku mojej osoby, wielokrotnie spowodowanych też takimi prozaicznymi rzeczami, czy to potrzebami biznesowymi, czy też jakimiś prywatnymi uwagami do mojej osoby, jakimś prywatnym problemem. No słuchajcie, ostatnio głośna, głośna akcja przecież na grupie krewetki akwariowe, gdzie nagle zaczęły znikać wszystkie moje posty, a jak dzieliłem się wiedzą merytoryczną, to byle tylko zanegować to co mówię, jakieś dziwne komentarze do mnie były rzucane i wprowadzanie w błąd takich młodych, niedoświadczonych jeszcze akwarystów, krewetkomaniaków. No to było straszne, słuchajcie, ja też dlatego z tą grupą się pożegnałem. No niestety, w momencie, jeżeli ktoś gdzieś mnie nie chce, ja tam na siłę siedzieć nie będę, a jeżeli promowane jest zdanie, że krewetki Caridina trzymamy na KH 2, 3, to nie, to jest szkodliwe. No polecam wszystkim osobom, które są zwolennikami takich parametrów kupienia sobie boa za kilka tysięcy za sztukę od Skyfisha i udowodnienie, że te parametry są dobre. Tak? Nie na jakiejś caridinie, która jest twardą krewetką, w sensie na jakimś rodzaju caridiny, która jest twarda, nie wiem, przykładowo na hybrydach, które są wiele lat trzymane, czy na krystale. Wejdźcie sobie na te parametry Tajwana, weźcie sobie pinto solidne i zobaczycie, jaki będzie ból. No, jeżeli taka wiedza była propagowana tylko po to, żeby robić jakieś prywatne wycieczki, to niestety ja nie widzę tam swojego miejsca. Szkoda, szkoda, no ale tym chyba mówię kropkę w tym temacie. Gdzieś tam miałem potrzebę wytłumaczenia tej sytuacji, czemu na największej grupie mnie nie ma. Ale patrzcie, mimo takich dziwnych zachowań, dziwnych podejść, to rośniemy, tak? Jest nas coraz więcej na kanale, coraz więcej osób trzyma krewetki, pojawia się coraz więcej grup krewetkowych, pojawia się też coraz więcej produktów nie tylko moich, ale też z innych firm. Jest bardzo duże zainteresowanie, powiem wam, w Europie, w państwach, w których krewetki dotychczas nie były popularne. Tam też powoli zakładają się sklepy krewetkowe, powoli zaczyna rosnąć zainteresowanie krewetkami. No, Wielka Brytania to jest taki przykład, gdzie powoli zaczyna się robić na krewetki hype, więc ta nasza pasja rośnie, zaczyna obejmować coraz większą ilość osób i to jest bardzo pozytywne, to cieszy. Zawsze mogę powiedzieć sobie, że maleńką, maleńką, kilkucentymetrową cegiełkę zamiast wrzucać do akwarium, dołożyłem do propagowania czy do szerzenia tego pięknego hobby. Też powiem wam, że z tego co widzę, jest coraz większa świadomość, tak, gradacji krewetek, sposobu hodowania krewetek. Natomiast no, boli to, że są jeszcze osoby, które potrafią wprowadzać w błąd. To jest bolesne. W szczególności w zakresie parametrów. No, wiecie, ja to gdzieś tam biznesowo jestem w stanie zrozumieć, no bo jeżeli ktoś gdzieś tam sprzedaje krewetki niskiej jakości, chce ich sprzedawać dużo, no to słuchajcie, nie ma lepszego zarobku dla takiej osoby niż wmówienie ludziom, że no nie istnieje coś takiego na rynku jak wysokiej jakości krewetka boa, nie istnieje coś takiego na rynku jak Galaxy Fishbone, który ma pełną linię i pełny wzór na plecach na długości całej krewetki i sprzedawanie krewetek Galaxy Fishbone na zasadzie niepełnego wzoru jako krewetek o gradacji high. No nie? Czy tego typu działania, no nie? No Ja to rozumiem, a jeszcze jeżeli klientowi te krewetki padają i co chwilę się zgłasza po nowe, no to znajduje uzasadnienie takich zachowań. No nie? No, ja póki co cieszę się, że nie skarżycie się na krewetki ode mnie i często dostaję od was zdjęcia z młodymi krewetkami, z tym, co się rodzi, więc to jest, powiem wam, mega. To oznacza, że jednak ta praca, no już wieloletnia na YouTubie, ona gdzieś tam zaplusowała i naprawdę ta wiedza się poszerzyła i przekłada się na sukcesy. No nie? To jest mega budujące, no nie? I to jakby napędza mnie do dalszej pracy. To daje takiego kopa, no nie? Żeby robić więcej, lepiej i naprawdę, naprawdę mnie cieszy. Więc słuchajcie, to jest myślę, że tyle. No, potrzebowałem uzewnętrznić się, potrzebowałem trochę pozytywnej energii wam przekazać, bo sam jej mam ostatnio bardzo dużo i to też dzięki wam. I myślę, że taką pozytywną energią trzeba się dzielić, trzeba zarażać innych ludzi, w szczególności w tych ciężkich czasach, które są teraz, do takiego pozytywnego podejścia do rozwoju, do niepoddawania się, bo naprawdę, naprawdę teraz niektórym może być bardzo ciężko i dużo osób być może staje przed takim miejscem, że trzeba zmienić branżę, zmienić gdzieś tam podejście, duże zmiany w życiu prowadzić i wydaje mi się, że to się da zrobić, więc nie poddawajcie się, keep on shrimping i do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!